dzisiaj. No i czwarta sprawa, o której przy bezpiecznym korzystaniu z czata GPT warto pamiętać, to hasło, logowanie i zabezpieczenie konta, bo warto pamiętać, że bezpieczeństwo to nie tylko dane, które wprowadzamy do czata GPT, ale też dostęp do konta. Dlatego warto upewnij się po prostu, że masz silne hasło, masz włączone logowanie dwuskładnikowe i korzystasz z oficjalnej aplikacji lub strony czata GPT. Jak sprawdzić, czy masz na przykład włączoną to logowanie dwuskładnikowe? To również Ci teraz pokażę. Wchodząc tutaj w naszą zakładkę ustawienia, jak zwykle możemy sobie wejść do zakładki zabezpieczenia i tutaj na samej górze kliknąć ten przycisk aplikacja uwierzytelniająca i właśnie po kliknięciu tego przycisku możemy sobie ustawić tą aplikację uwierzytelniającą, skanując kod, podając sześciocyfrowy kod i będziemy mieli to zrobione. Ja po nagraniu tego filmu od razu do tego siadam, bo jak widać nie mam tego zrobionego, a powinienem. Także też od razu siadam do tego, żeby to zrobić. Ale jeżeli masz jakieś wątpliwości albo chcesz mieć pewność, że twoje konto na pewno jest tylko zalogowane na twoich urządzeniach, to warto się jeszcze przed tym wylogować ze wszystkich urządzeń, a następnie znowu zalogować i ustawić sobie tą aplikację uwierzytelniającą, żeby mieć pewność, że bezpiecznie nie tylko wprowadzasz dane do czata GPT, ale też, no, że nikt nie ma inny dostępu do twojego konta i do tych danych czatowych, które tutaj wprowadzasz.